Hej, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda montaż korka automatycznego do umywalki łazienkowej. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak wygląda, czy jak skonstruowany jest taki korek automatyczny przy danym kranie, bo najczęściej do kranu są do, dostarczane takie korki automatyczne. Tutaj jeden z bardziej chińskich modeli, natomiast jest on zbliżony do wielu innych dostępnych na rynku. Składa się z dwóch niezależnych, a w zasadzie nawet trzech, bo ten jest przedłużany, jakby drut, kawałek metalu. Z dwóch, trzech kawałków metalu. Ten, ten kawałek jest łączony z drugim wyżej. Jest on zamontowany z tyłu kranu. Tutaj jest dodatkowy drut, kawałek takiego metalu. Łączy się on z, przez taką plastikową złączkę i dodatkowo dokłada się do tego blaszkę. Całość działa mniej więcej w ten sposób, że w momencie, kiedy naciśniemy korek, odskakuje do góry zabezpieczenie, a w momencie, kiedy u góry za kranem naciśniemy w dół wajchę, cały mechanizm zjeżdża, zjeżdża w dół, a ten element podnosi nam korek, który jest tutaj zamontowany powyżej samego syfonu. Ten element jest dokupowany osobno, jest to półsyfon. Jest to element z półsyfonu i ma on miejsce na wmontowanie właśnie, wmontowanie właśnie półautomatycznego korka. Ten zestaw jest razem z kranem, ten dokupujemy osobno najczęściej.